Niedzielne obchody dziesiątych Dni Gminy Wielka Wieś rozpoczęły się o 15:00 pierwszą z konkurencji konkursu na ekorodzinę. Przygotowano szereg zadań, w których wykazać się mogli zarówno rodzice, jak i dzieci.
Start, jedziemy! O, to fajny stary kawałek. No, różne są techniki, może pan potrzymać. Konkurs eko, czyli wiadomo, makulatura. Ten papier jest wykonywany z makulatury, czyli surowiec odzyskalny. Trochę sobie gorzej radzą pociechy, małżonka znacznie lepiej. Każda możliwość tutaj państwo obserwują, jest dobra do wykonania. Już wiadomo, o co mniej więcej chodzi. Może pan potrzymać, tak, może pan potrzymać, jak się urwie, jak tylko pan będzie w stanie. Można mu też usta zakręcić, żeby nic nie gadał w domu. No to proszę państwa, to już to pani radzi, to on już nic nie może zrobić. I proszę państwa, czy będzie udzielone? No trudno, trzeba sobie radzić. Różne są sposoby, można dwoje naraz, można po kolei, nie ma znaczenia tutaj. Proszę panią, to nie mają być pieszczoty, tylko zawijanie męża papierem toaletowym. Ona mu do uszu szepta, że go kocha. No i to fajnie. Trzeba to robić właśnie z głową i biegacie dookoła. I o to właśnie chodzi, żeby to było jak najszybciej. Kręci się, bo się papier robi z makulatury. No to takie klimaty właśnie eko. Różne są techniki, różne są techniki. Układamy, no to różne. 6 wiaderek. 6 na początek musi być. Musi być 6, 6. Zmieści się na pewno. Ławka jest do tego celu stworzona. 6, 6. Raz, dwa. Powoli widoki, uwaga na ludzi. <laughs> Działka budowlana 9 arów, jest o co walczyć. Uwaga tam dzieciaki, uwaga, uwaga.
W wyniku naprawdę zaciętej rywalizacji pierwsze miejsce przypadło ex aequo rodzinom Rusków z Będkowic i Wolińskich z Wielkiej Wsi, drugie rodzinom Gałczyków z Białego Kościoła i Mora z Modlniczki, a trzecie wspólnie zajęli państwo Biedakowie z Czajowic i Plebańczykowie z Bębła wraz z dziećmi. Ponieważ tegoroczne święto gminy upłynęło pod hasłem "Włącz ekologię w codzienność", wiele atrakcji związanych było właśnie z ochroną przyrody. Bęblanie przygotowali ekokabaret,
Ekologiczny budzi się w narodzie. Dzisiejsze dni gminy w Bębełku gościmy i wszyscy ekologicznie świętujemy.
Ogromnym zainteresowaniem cieszył się pokaz ekomody.
Powolutku przechodzicie jeszcze raz i zróbcie obrót, żeby można też również zobaczyć dokładnie ten strój z tyłu. I tak nie uciekajcie nam ze sceny, bo naprawdę wyjątkowy to pokaz.
Mogliśmy obejrzeć pracę dzieci i młodzieży dotyczące wykorzystania odpadów. Po godzinie 21 na scenie 10. Dni Gminy Wielka Wieś pojawiła się długo oczekiwana gwiazda tego wieczoru, Jacek Stachursky. Artysta zgromadził dużą liczbę widzów, a jego występ zakończył pokaz fajerwerków i zabawa taneczna.
Bawcie się i cieszcie razem z nami, bo ta chwila już nigdy więcej się nie powtórzy. Jesteście z nami! Z każdym twym oddechem i z dotykiem każdym twym świat nabiera pięknych barw i miłości ma dziś smak, ale patrz na mnie. Z każdym twym oddechem otulony światłem gwiazd, żartowałem. Wszystko tobie dziś już mogę dać. Teraz wszystko tobie dziś już mogę dać.